Jeśli twoje dziecko miesza ci gdzieś na nosie metal, gdzieś na oku, na tyłku, takie młodzieżowe, to już wiedz, że się diabeł nim interesuje. Jeśli u twojego syna na głowie jawią się, jawi się żel, później irokezy, to już wiedz, że tam się coś bardzo mocno burzy. Jeśli twoje dziecko, córka dorastająca, używa ci jaskrawych kolorów do paznokci, czarny jak piekło, czerwony jak ogień, to wiedz, że coś się dzieje. Jeśli twoje dziecko lubuje się w czarnych kolorach, w strojach moro, to wiedz, że coś się dzieje. Nosi pumpy, pentagramy na portkach, szóstki z umiłowaniem. Wiedz, że coś się z twoim dzieckiem dzieje. To takie przedszkole, niewinne. Jak ci już robi tatuaże na ręku, to już wiedz, że jest źle. Jeśli ci słucha techno, heavy metalu, czarnego rocka, to już wiedz, że coś się z twoim dzieckiem dzieje. To tak mówiłem, bo zaczął diabeł jak wścieknięty atakować. W tym roku jego moc poznałem na drugim turnusie, kiedy mi podrzucono dziecko ze Szwecji z Emotional Group, w skrócie E M O. Gimnazjaliści w tym siedzą, później się wieszają, piszą sobie kondolencje na internecie. To dopiero poznałem tego smoka.